Mieliśmy jeden odcinek do nadrobienia. A rodzice Ufoluda przyszli, dowiemy się, czy pieniądze już przepił, czy nie. Spartiatix! Z walki, bo on chyba dostał pieniądze, a Dalton nie dostał. No, zobaczmy.
To GBL-a.
O, to ojciec tego Ufoluda.
A to nie są Bartka?
Nie.
On w takich białych chodzi.
<laughs> Aha, słuchaweczki czyjeś przyniesione.
Ela.
A to nie są Bartka?
Nie.
On w takich białych chodzi.
Nie, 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 nie.
A, że chodzi, no to niech se chodzi.
A Kyler?
A ty takie same masz?
Jeszcze nie było.
No.
Co to sprzedasz?
Pojutrze chyba obejrzymy, bo
Sprzedać chcesz?
Nie, pod zastaw.
jutro będzie też późno.
Dwie dyszki.
No nie więcej?
No, widzisz, jakie są brudne już, nie? Jeszcze biały kolor.
No z 5 dyszek, no.
5 dych dostałbyś za nowe.
A nowe kosztują, wiesz ile? 160 zł.
Czekaj, zaraz ci powiem. Ja mam chyba nawet nowe takie na sprzedaż. 120 zł nowe kosztują.
No one jest...
Ja pierdzielę w dupę. No nie, no.
Renamon dał na Golibordę 200 zł. Zachęta wystarczająca do oglądnięcia do końca?
Ciężko będzie dwie dychy zrobić.
Oddasz potem widzowi?
Nie, one tak i tak do odbioru. To nie na sprzedaż,
No to możemy zrobić dwie dyszki, no.
tylko do odbioru.
I zobacz, że całe brudne. To w razie co te poduszeczki...
Tak i tak do odbioru i tak do odbioru.
W razie co te poduszeczki by trzeba było wymienić, nie? Jakbyś nie odebrał.
Nie, będą do odbioru.
No dobra.
Będą do odbioru.
Dobra, oddaj te słuchawki.
Okej.
Także mówię, 5 dyszek.
Za dużo.
A.
Troszkę za dużo.
No, pomyślałem chwilę.
Tak, Mentos, tak, no.
Piszemy?
Nie, no pod zastaw.
<laughs>
Pod zastaw.
Czyli pasuje, tak? 20 zł?
No dobra, niech będzie, no.
To dawaj.
Odkurzacz powiem. A tak całkiem go dokładnie nie widziałem, ale
A to jego pobił tamten? Czy kogo?
fajny.
Co wczoraj w odcinku było?
Fajny odkurzacz.
Jak tam ogólnie?
A ogólnie, że dobrze. Ogólnie dobrze.
Podpisz.
A który to jest Makulach?
Już.
A, dobra, wiem który. On z nim często przychodzi.
Czyli chciałbyś to sprzedać?
Tak.
A to działa?
A już pamiętam, który.
Tylko nie tak. Pokaż? Najpierw musisz...
Dobra, czekaj, ja zobaczę najpierw, ile w ogóle mógłbym ci za to dać.
No.
Co, nie znajdę?
Nie znajdziesz.
Kaplesys?
Kaples, tak. Od Cifri Jojo Design.
No, długopisy jakieś wyskakują. Jojo po prostu się pisze jojo?
Mhm. Albo przez Y.
Czy po chińsku może bym to napisał jakoś?
Cifri C3 Jojo przez Y, jakbyś chciał napisać. I design.
Oho.
Ale jest na Google, czy nie ma? Sprawdzałeś?
No jest coś.
Sprawdzałem. Dzisiaj było na Jojo Story Rewind.
Za 65
Dobry odcinek, stary ufolutka przyszedł jakiś połamany i powiedział, że nie pójdzie do szpitala, bo będzie musiał wytrzeźwieć.
dolarów, ale brak w magazynie.
Pasuje to do niego, no.
68 dolarów, no jest coś. To ile to by wychodziło?
Tam ponad dwie stówki?
Tam jakieś pytanko pani ma?
Nie.
Okej.
Czekamy.
No, z 250 zł.
Cierpliwie.
Dwie dyszki?
Tak.
<laughs> Nie, no nie wiem, kurde, nie wiem.
Nie, autentycznie, bo ja zdaję sobie sprawę, wiesz co, jojo to jest bardzo niszowy sport i zdaję sobie sprawę, że nikt tego
To chyba trzeba się znać na tym, nie?
Co?
nie kupi, jeżeli nie będzie jakby tego szukał, nie?
Znaczy podejrzewam, że jak sobie wpiszę, patrz.
A za dwie dyszki uważam, że to jest uczciwa cena.
Na Allegro sobie wpiszę jojo.
No moje najdroższe jest za tam 9,5 stówek, nie? Ale to nie na sprzedaż. <laughs>
39 zł można kupić.
No jojo, tak no. Są joja i joja, nie?
To jest... Co to za materiał?
No ale tym się, ja na przykład nie umiem się obsługiwać, nie?
To jest metal chyba.
Wezmę w dół i no nie leci, tylko spada w dół, nie? Tylko Mati już ktoś się zna, to potrafi.
Bo to jest ogólnie na łożysku.
Jojo metalowe.
Kręci się w miejscu.
5,99. Co?
No wiadomo. <laughs>
No ciężki taki, wiesz, towar, że nie wiadomo, czy ja bym to sprzedał, jakbym, bo patrząc, sugerując się ceną, że 250 gdzieś tam nowe, no to te z 5 dych spokojnie mógłbym ci dać za używkę, nie?
Mhm.
Ale czy ktoś mi to kupi?
Ja po prostu mówię, chciałem zobaczyć...
Tego, nie?
Aha.
No właśnie nie, pokaż, co jest ważne.
Lekką ręką, warte 250, lekką ręką jestem w stanie ci dać dwie dyszki. Teraz. Gotówka na miejscu, jestem za 5 minut. <laughs> Ja pierdzielę. Serio, w dupę. Nie lepiej to trzymać w domu? Ty, ja jestem chyba takim lujem, nie? Żebym wszystko w chałupie trzymał. No ale jak już on to kupił za 250 zł, to po co to oddawać za 20-30 zł? Czy tam nawet 50?
Musisz przełożyć najpierw tą pętelkę przez sznurek i teraz jest taka regulowana pętelka, gdzie można coś takiego, nie?
Jest jakiś jojarz na czacie? No, dobre pytanie.
I robić triczki.
A ty umiesz takie triczki jakie zrobić? Takie,
No pewnie, że tak.
No coś tam umiem, no.
wiesz, lepsze? A pokażę zaraz, ja tylko tu obsłużę?
No pewnie. Pani umie?
No, umiem. Umiałam kiedyś. Tak, spróbuj, spróbuj, tak, to moje są moje czasy.
No bo jojo to kiedyś tak naprawdę... To są te czasy, no.
Spróbuj tak zwinąć mocno i tak.
No właśnie nie mogę go teraz zwinąć.
No tego nie.
No właśnie, to jest to, że teraz...
Tako?
Bo przez to, że...
No, tak, dosyć ciasno.
O, no tak... Tak jakby.
Ciasno.
Najpierw ogólnie jak się zwija, to najpierw przez palec,
O.
Przez palec, no.
a teraz z boku. Ale są też szybsze metody takie o.
O, to już jest.
Kurde, w dupę. Co to za triki, ty?
Są też szybsze metody takie o.
O, to już jest. O, no proszę. <laughs> Tak, świecące były, tak.
Świecące były, nie? Mam też świecące, ale...
A najlepiej sobie weź na tego palca. Ja zawsze z tego palca fajnie. No spróbuj sobie.
Tak.
Nie, spróbuj sobie, spróbuj.
No niech pani zrobi. A pani niech spróbuje.
Ale spróbuj, nie, spróbuj.
Trzeba i tak przełożyć, tak?
Cała rodzina do
Mhm.
Tak, weź sobie, no.
O, przełożyć.
Lombardu? No, z jojem.
Teraz jest regulowana pętelka.
I który?
Tak, no. Na tego, no.
Środkowy, no.
Tak.
O tak od góry, no.
Ja mam jakieś powykrzywione, no. A tak o.
Okej, i teraz tak weź. O. Nie, nie, tak,
Tak?
Odwrotnie?
zobacz, o tak.
A, tak.
No i tak do dołu.
Ale do dołu.
No tak. I do góry.
No, jest potencjał jakiś, nie?
Teraz pani.
A spróbuję.
Tylko trzeba zwinąć.
Tylko możesz nawinąć, bo ty to robisz szybciej. Kiedyś umiałam.
Ja nigdy z jojo nie miałem nic do czynienia, nie?
Ciekawe, czy teraz umiesz.
Znaczy, ja umiem jojo, ale tym akurat nie.
Nie? A, to może Właśnie.
Bo to jest dla profesjonalistów.
Nie wiem, co się w dupę dzieje z tym jojem.
No nie. Kiedyś miałem, jak robiłem pokazy dla dzieci, to faktycznie miałem tam z 40 początkujących, ale no.
Odsłoń! Odsłoń!
Aj nie.
Ale wyrzut jest, no.
No nie wyszło.
Ale kręci się ładnie.
To jest naprawdę specyficzne.
Tak, ciężkie, ciężkie.
No ja dwie dyszki ci mogę za nie dać.
Dyszkę?
Jak?
Brawo! Dobrze się targujesz! Dobrze.
Znaczy, że dyszkę więcej?
Nie, dyszkę mniej.
Okej, piszemy.
Symbolicznie tak.
Dobra. Daj mi tylko dowód.
Jeszcze.
A wiesz co, bo ja dowodu nie mam, ale przyniosę zaraz. To zaraz wrócę.
Dobra.
Kolega ma całkiem daleko ten samochód, więc państwo mogą
Nie wiem, co tu się w dupę dzieje.
Tak. My chcieliśmy
Grę jakąś.
Na PS4.
Na PS4. Ja wam pokażę może, co?
No.
Te gierki. To są wszystkie na PS4, co mam. I tu mam jeszcze niewystawionych kilka. O, to sobie przejrzyj te, jak coś wiesz, to pokażę ci te. Pan chyba coś ćwiczy, nie? Czy nie?
Pepsi, nie pisz takich rzeczy.
Dobra, to te dwie będą.
Tak, Amy, no.
Dobra, w porządku.
Jakie gry wziął? O kurde, Assassina chyba.
Czy nie, czy nie?
Dobra, to te dwie będą.
Kurde, no luju ty w dupę. Co on wziął? UFC? A co to drugie? Assassin?
Dobra, w porządku.
Assassin nie miałeś?
Co?
Assassin.
Ale ja mam inną wersję.
Assassin.
Kubuś zawsze dobre rabaty robi.
Tak, no nawet się nie trzeba targować, ja od razu robię, nie? Po 25, 5 dych. Czyli sprzedajemy.
Mhm.
Wytargowałeś na 10.
A ostatnio dał za jakiegoś Battlefielda czy Call of Duty 5 zł. <laughs> A teraz bez targowania po 25. Aha! Aha!
Jojo, no name. Profesjonalny napiszę.
O, no.
Ty coś robisz z tym?
Pojutrze zaczynają się Mistrzostwa Świata.
I ty uczestniczysz w tym?
Miałem uczestniczyć, ale nie wysłałem muzyki o czasie i przypadło.
No ale z tym mam talent, to nie żartowałam.
Byłeś?
Ale mam talent, no.
Mistrzostwa świata.
I co, casting przeszedłeś?
Jak jest jojo po angielsku, widzowie? Weźcie mi powiedzcie. World Jojo. Jojo? Kurde.
Jojo przez Y chyba. To jest to, nie?
Ladies and gentlemen, Mir Kim!
Zrobić tak? Zrobię. Nawet bez joja. Śmigłem samym tak lepiej zakręciłbym. Poważnie ci mówię. Jak to oceniacie? Kurwa, w dupę. No i to są te mistrzostwa, na których on mógł być. No ale go nie ma, nie?
Imagine being so good at yo-yoing that Elon Musk retweets you? But what's the full story here? This is Hajime Miura, the undisputed greatest double-handed yo-yo player of all time. He's won the double-handed yo-yo division an unprecedented 7 times in a row. Hajime was so dominant, yo-yoers all over the world considered him unbeatable.
A chłop dominuje jojo.
Until 2024, in a historic upset, Hajime knotted up 3 pairs of yo-yos. And for the first time in 8 years, the double-handed division was won by another player. So in 2025, it was time for redemption, with the GOAT
Ja pierdzielę, ale przetasowania na szczycie jojo, widzowie. Zbyt popieprzone to jest dla mnie, nie daję rady. Wejdźmy dalej tą.
Normalnie była na odcinkach.
Tak.
No.
Ale no ogólnie w telewizji jest sporo rzeczy
Magnus Carlsen i jojo.
No raczej, tylko u nas tutaj nie jest nic ustawione.
ustawianych i to... No, tutaj
<laughs> Nie opieram się o czytnik.
Tu jest na żywca, podpisz tam mi.
A?
Tu jest na żywca wszystko. Co, pokażesz coś?
ogólnie to...
Twój stary zrezygnował z bycia mistrzem?
No pewnie. Założę sobie...
Czemu?
O nie, no to jest profesjonalista.
Przygotowany specjalna rękawiczka. No ja może odejdę, bo to...
Kiedyś się zarażało.
No jak układanie Rubika w dupę, co ty porównujesz? Rubik to jest dużo mocniejszy niż to. To jest jakbyś się jajami bawił na WF-ie z dudów, bo stroju nie masz i siedzisz na ławce. <laughs> Rozumiesz, o co mi chodzi? No a jakbyś miał Rubika, to byś mógł Rubikiem się pobawić na ławce, nie?
Ale jaka mimika twarzy.
No.
Ja mam taką mimikę twarzy czasami, jak gram na konsoli.
No, bo jak już wchodzi ten full skupienie, nie, to...
Wygrałby z tym Azjatą?
Można też bokiem.
Co jest?
Tylko... O, tu nie wyszło.
Jak to się nazywa? Jojasz?
Ty, ja myślałem, że ty będziesz robił tak.
<laughs> Nie no, o, wiem, co ci pokażę.
Góra, dół.
To jest fajne.
Lepszy jest niż Azjata?
Masz będę rasistą. A, przy twarzy też coś pokazać?
Tak.
Okej.
Przy twarzy coś pokażę, pa.
Ty, to stoi w miejscu?
Pa za ucho normalnie.
No teoretycznie tak, nie? No bo jak ma łożysko, to musi
Normalnie za ucho. A za ucho tego powinien stary złapać, że takie hobby ma.
Ej, to się cały czas kręci.
<laughs> Nie no, żartuję. Każdy jest równy. Fajne, fajne.
dokładnie się kręcić i przez to ja mogę robić triki, nie?
Fajna zabawa.
Mi w pracy na przykład robi przy samej twarzy kiedyś. I to ma się wrażenie, że to już leci, za chwilę będzie na twarzy, a jednak.
Ja pierdzielę. No poniosło mnie, no bo wiesz, o co mi chodzi.
Jakieś takie rzeczy, nie?
Przejęzyczyłem się. Wybacz.
Tylko delikatny ten supełek zrobiłem.
To był on mam talent? Co ty gadasz, że on mam talent? Jak ktoś po Lombardzie, a to panowie z Lombardu przyjechali. Jestem dumny, że go znam. Chciałbyś. Mocny internet 10 lat temu. Ty, ale serio się ludzie podniecają tym, czy 10 lat temu było więcej botów w internecie? <laughs> Nie no. Powaga. No nic, no niezłe, niezłe, no niezłe. Fajne, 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 fajne. +1.
Dobrze, dobrze.
Nie no, Soulek, nie, nie, już starczy tego jojo.
Cześć, Kubuniu. Mam sprawę do ciebie.
O kurde, jaki skin!
Słuchaj, zobacz, jak się ładnie odpicowałem. Potrzebuję zastaw od ciebie, bo umówiłem się na randkę z kobietą. Fajną taką.
Umówiłeś się na randkę i nie masz pieniędzy, tak?
No i właśnie nie mam pieniędzy i dlatego przyszłem zastawić tobie to, jak weźmiesz ode mnie. No jakąś pizzę ją zaprosić czy coś, wiesz. No bo to tak bez kasy to trochę lipa, nie?
Ze swoją?
No nie, nie, nie z Baśką, z inną.
A z inną.
A sobie poderwałem inną już, wiesz. Ale taką normalną, wiesz. Ale żeby ją zaprosić na pizzę czy na cokolwiek, na jakąś Coca-Colę czy Pepsi. I to wiesz, to widzisz, jak się odpicowałem ładnie.
No koleżanko,
A to dzisiaj, tak?
Żeby była, no dzisiaj, za godzinkę jestem umówiony.
może trochę Coca-Colki. <laughs>
Pod pizzerią.
I umawiasz się bez pieniędzy.
No widzisz, no, a kto mnie poratuje, jak nie ty, powiedz? Do kogo mam przyjść?
Co to jest w ogóle?
No jak co, nie widzisz co to jest? HDMI, wszystko tam masz?
<laughs> Nawet nie wiem.
A Baśka co na to, że ty się umawiasz z inną kobietą?
Baśki nie ma, ja już z Baśką nie jestem przecież.
A
No ona jest w Strzelcach. I co ma Baśka być na to? Nic. Ona jest w Strzelcach, mordo.
to ja nie wiedziałem, że ty jesteś wolny ptak.
No teraz, a czy wolny, to zobaczymy czy wolny. Zobaczymy jak wyjdzie z tą panią, wiesz, a czy ta pani ma akurat 33 lata, także wiesz, praktycznie mój wiek.
Ile?
Trochę, no trochę młodsza, 33 lata.
Ile on ma lat?
No i widzisz, no, randka w ciemno i zobaczymy,
Nie no, w dupę. O ile on ma? Nie no, w dupę. On nie ma 30 paru lat. On ma 30 parę lat? Nie no. Ja pierdzielę. To mnie też to zaraz czeka? Znaczy nie, no mnie, ja już... Nie, dobra, co ja się oszukuję, ja pierdzielę. Teraz zobaczyłem podgląd w OBS-ie, nie? Ja pierdzielę.
co z tego wyjdzie.
Jak ciemno.
No co, no zobaczymy co wyjdzie z tego. Usiądziemy sobie przy pizzy, pogadamy, jakąś Pepsi wypijemy.
O 7, nie?
A na pizzę ją zabierasz.
Na spokojnie. No ba, no a jak, no a na co?
A to z Drezdenka?
Drezdenka! Drezdenka, panie, Drezdenka. Od siebie, od siebie.
Ja na 17.
<laughs>
To jest jakiś konwerter, przedłużacz.
No.
Z czego? Z HDMI?
No. Ile byś mógł zaoferować?
Trochę pizzy, trochę Coca-Colki.
HDMI? Co to jest? Przedłużacz obrazu i dźwięku HDMI do 30 metrów za pomocą kabla sieciowego.
No. Mhm.
59 zł kosztuje nowy.
Mhm. 50 mi zrób i przecież ja to odbiorę, wiesz o tym.
No 50 nie mogę ci zrobić, bo
No co to do kurwa, my nie będziemy stać na pizzę i na Coca-Colę. To sama pizza z 3 dychy kosztuje. <laughs> Mordo. Tu masz papiery, masz
No ale...
Co?
wszystko.
Skąd ty to wziąłeś?
Jak skąd? Z domu? Przecież nie ukradłem.
Pizza 30 zł?
Mordo, przecież nie ukradłem.
To są dwie sztuki. A, to dwie sztuki, no.
No dwie sztuki masz, no.
A nie, tu też są w akcji dwie za 59.
No, no tak.
Dwie dychy mógłbym ci dać.
Ukradł.
Dwie dychy? To mi nawet na pizzę nie starczy. No daj chociaż 4.
Nie, nie jest za dużo.
To 3 chociaż.
Też za dużo.
Też za dużo.
Dwie dyszki to tak...
No dobra, daj te dwie dyszki, może jakoś jeszcze mam godzinę, to coś może Słuchaj, może coś...
To na piwko ją zaprosisz i starczy.
Nie, ona nie pije. Może coś może jeszcze dokombinuję coś.
No to jak wy się dogadacie?
Normalnie. A co ty widzisz, żebym ja pił?
No ale ty też nie pijesz?
No widzisz? <laughs> Nie? Jestem trzeźwiuteńki jak łza.
Dobra, dobrze napisałeś, widzu. Ile teraz familijna chodzi? Najlepszy deal. Kilogram pizzy pewnie z dyszkę. Dobra, to już z dwóch dych połowa.
Cola Original ile kosztuje? Z 4,50 strzelam. No to masz w dupę, jeszcze mu zostanie na jutro, na rano, żeby coś tam se łyknąć. Jest dobry deal.
Jak mam jej dać buzi i zionąć alkoholem, no to by nie wypadało, Kuba. Na pierwszym spotkaniu, no co ty?
Ale na drugim już można.
<laughs> Na drugim zobaczymy. <laughs> Ale na pierwszym to wiesz, nie. Jest niepijąca, to wiesz.
No to zamiast piwo może być wino.
Zobaczymy, co ona na to.
Kupisz flaszkę wina, weźmiesz jakiś koc, pójdziecie do parku.
No. No.
Zobacz, jaki klimat.
<laughs> Świra ma.
I kaczki będziecie karmić. No co?
Nie, to musi być miło, przyjemnie.
No a nie będzie miło?
Jak kaczki? Kaczek nie wolno dokarmiać. A są te karmniki porobione teraz, nie?
Kaczkowate, no.
Są, no. Są. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będzie dobrze, wiesz. Trzymaj za mnie kciuki, w każdym bądź razie.
To Ola. No trzymam, trzymam.
<laughs> Jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, to będę szukał następnej.
Ciekawe, czy z nią przyjdzie do Lombardu, może ją zobaczymy.
A gdzie ją wyhaczyłeś?
Najwyżej, no nie, ale najwyżej do... Gdzie ją wypatrzałem? Gdzie ją wypatrzyłem?
Gdzie ją wyhaczyłeś?
A wyhaczyłem ją tam, gdzie odrabiam godzinę społeczną użyteczną. Czyli w Cisie. Nie podam nazwiska, nie podam nic, ale mogę powiedzieć tylko, że Ola i nic więcej.
A.
<laughs> Więcej ci nie powiem.
Zmieniłeś się na lepszą.
No widzisz, no trzeba się zmienić, no. Trzeba się ograniczyć ze wszystkim, bo to naprawdę do niczego nie dąży.
Może ona jest z policji, może to jest jak w Chłopakach z baraków, jak Julian był z tą policjantką. Ty, może to jest jak w Chłopakach z baraków. Ty, jest szansa, no.
Podpisz mi to.
Dobra, już ci podpisuję.
Bo pod zastaw.
Ja pierdzielę.
Tak, pod zastaw, dokładnie.
I ty to odbierzesz.
Tak, oczywiście.
<laughs> Ciekawe.
Czemu się śmiejesz? No pewnie, że odbiorę.
No wiesz, jak to z tobą, nie?
No przestań.
Proszę bardzo.
No. Dziękuję ci bardzo.
Umowę chcesz?
No, możesz dać, pewnie.
Dzięki za spoiler. No nie wiem, czy ona jest z policji, czy nie. Jak Julian wygląda, a jak on. No tak, ale wiesz, on jest znany w Lombardzie, występuje i tak dalej. Prawie walkę ma. Pobił ostatnio typa innego, co też tu występuje. <laughs> Także no jest moc, nie?
Husaria! Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!